And I'm gonna be here waiting for my friends. Yeah. It's a guy.
Which club? Which club is he?
No, he drove my friend.
He's my
My friend.
Wow.
He drove our friend home.
Good.
Because my car's here. And I drive.
Yo, can we go somewhere?
I'm waiting for him to come here because I have to see.
Kozak!
Mi madre. Ya voy por ti, ya voy por
What do you usually do that? He's a dancer.
No, we do nights after work.
What you work
Dawać! Chodzić! Do Robsona na kawę. Double A.
Oh, I wanted to fuck that fat fucking nigger like a
Woo, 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 woo.
You know why he's acting like that? Because it's not boy like that. Oh, let me do another. If I
Hey, don't get it
Woo.
If there's a fight happening, I'll fight it. But obviously, I don't want it to happen.
You can put cup,
I'm telling you, if it was some other
you can make money. We can make money. I'm gonna be do just boom.
I would have investigated. I would like, oh, yo,
We're gonna take speaker. I'm gonna be do. You're gonna see how many people. I do like that before with my people. Yeah, cup. Put some. <laughs>
Hey, are you a girl, a guy? What the fuck are you in the middle?
Hey, yo, that's Chapo's girl. Why the fuck do I see you everywhere, bro? Wallahi. I'm sick of
Hey,
Let's go, let's go. The other side.
You want some?
No.
Hey, where's Chapo?
Bossman! You didn't tell me there was a
Nowy film leci, ale będziecie mieli oglądanie. Chociaż się nudzić nie będzie. Co mogę powiedzieć? Baksa Sipen tu Happy Halloween dla wszystkich. Dla wszystkich, tak jak my widzicie tutaj w Toronto, jak Toronto 2024, jak się bawi fajnie. Prisonerów nawet mamy, patrzcie się. Prisoner. Ale fajnie ubrani są, przysięgam. Do mojego wideo se zrobię muzykę, dodam tylko i to wszystko. Patrzcie, Toronto widzieliście? I tak to jest. Po imprezie już spadamy. Zwijamy się, idę sobie zrobić łóżko. Zostawię głos przez kilkanaście godzin tylko. Później dodam muzykę. Albo ktoś, Balanga Siawo chciałbym, żeby zrobił z tego teledysk. Przecież one jeszcze jakie szlagi tam pokazuje zajebiste. Tutaj byłem i tutaj zgubiłem. Sajgili, ojej, saj basa te dafmem romuj, ojeja. Te, te, re, te, re. Dyken saj lufa. Taką bym chciał sobie wziąć, przysięgam. Taką podsturę, żeby miała. Re.
A tutaj patrzcie się, mafiozy jadą. Pa tutaj policjantka, ale się ubrała, ojeja, jaka lufa. A tutaj te to wyglądają jak sarciaja, według się dekan. Tak o będę wyglądał jak on. Widzieliście ten biały? Tak będę wyglądał. Go back to the tomorrow to go. What time is it now?
3.
3 o'clock. To what the guy say is the fucking 4 o'clock? Come on, let's go.
Where?
Go.
Still good. It's still good. I want to meet a girl, bro.
We stay a little bit. Come there.
Wait, wait, wait.
Czyszczarnia, kurwa. Za niedługo przysięgam, że tylko zegarek bym wziął i mam wyjebane, że nie umiem nawet jeździć, kupuję furę. Siadam i sam się nauczę. Nie, ja sobie pójdę na prawo jazdy, co zrobię. Dekansa i draga. Dyka następna. Ojej, ja nawet nie nagram, ale teraz wam pokażę. Dyka na dragasy. Teledysk normalnie robię. Too much, I buy so many.
Oh yeah.
Too much. Uuu. Jaka mi z bara dała, patrzcie się, ona ta co poszła, z bara mi dała. Przysięgam, ta co idzie, widzicie? Gołą dupę ma. Z bara mi zajebała. Ale zajebiste kostiumy. Zajebiste, przysięgam.
But you're hotter.
I'm just dressed sexy, that's it. Everyone's like, what are you wearing? I'm like, nothing.
You're like her, but you're hot.
I'm just trying to be sexy. I'm just trying.
<laughs>
I walk with the weed smoke.
Yo, brother, you got a lighter? Oh, right there, right there. Straight G, bro.
Are you home, fam? Are you home, fam?
I appreciate you.
Love it, come fam. We smoke weed. Oh, gee.
Respect, brother. Hope you have a good night.
Have a nice night.
What's up, baby? How are you?
No.
I like your fucking glasses, man. Let me see that. Let me see that. Let me see your glasses.
You wanna see? Just see, okay? That's present. Someone do me present.
I'm gonna steal it. I'm gonna steal it.
Someone do me present.
Yeah.
Nice. If I see you next time, I give you like this glasses.
Oh yeah?
Okay, I'm gonna take it with me.
Yo, your friend is fucking gifting me.
It's not my boy. It's not my boy.
No. Nice and these glasses.
Hey, yo,
Banging, bro. Banging these glasses.
Bro,
I hope that's not real. I hope that's not real.
Bro, I had a fight.
It's not real. It's not real, bro.
Yo, I hope you're good, All love, bro. He's not my boy. Honestly, yo, you good? You chilling?
Yeah.
He's not my boy.
Okay, you give me, bro, I'm going.
She looked really good.
Miro okulary kamo diken sarvedycio. No właśnie. Diken sarvedycio. Diken. Mafioza. Kamo kaj okulary łaskę te da. So taj sadziawa pełnewe okulary, ale nane man okulary. Nane man okulary, bo te ja mam ława paskam do sklepu. Te da woskę? Te da woskę ci ci okulary? Rap, rap, pussy, trap, trap, pussy. Okay, broski, I'm going.
Yo, I'm keeping the glasses, bro.
No, no, that's present, bro. That's someone do me present.
I'm keeping the glasses.
No, no, bro. This is present, bro. I next week I'm gonna be here. I'm gonna put in the back for you. If you, I'm gonna see you here. What is I is here? I know this glass is plenty people want.
I want to drink somewhere.
Okay, come here. Let's go. Oh, come to my. Okay, do you want?
Kamałas okulary, dykan całe okulary, aż kamałas mogę te zało.
This is one of my good friends.
Dykan są okulary całe są na kunę. Na kamawa nawet te pchanęł. Bo pchanawa warekaskę Rio skrzywinęła warekaskę przez Rio i pokadała właśnie na pchanawa. No właśnie.
Let's go. Why would I make friends? You're literally young. You're fucking cool. You're amazing.
Ra, ra.
You're fucking chill. You're cool. You were bold enough to come up to me. You're fucking chill. You're done.
Pa, pussy, ta, ta, pussy. Pussy. Widzieliście?
Are you a friend?
Ta, ta, pussy.
Talk to me, and I'm like, and he stepped to me, and I'm like,
Ja. W pam, pam.
You're recording right now?
Pam, pam. I do moving.
Dude, she is gorgeous.
30? She's 28. She's older than you. She's older than you.
You have more.
She's hot. She's gorgeous. She's beautiful. See, I told you.
You're just like You're like Robinson.
I had this thing here, so maybe that's why.
Put it on.
I was trying to do that again.
Yeah.
You're 26, right?
Tylko sobie maska.
You're 26, right?
Ojej! Bra! Bra, pra, pra, pussy. Pra, pra, pussy. Bra, bra, pussy. <laughs> Ten to bajerować tylko chcę. Ja tu nie przyszłem, żeby bajerować. Ja mieszkania nie mam, kurwa mać, a będę bajerował. Ale wiem o tym, że idę na dyskotekę i wyrywam se normalnie dziewczynę na kolejne parę lat. Pulo, pulo. Pulo, pulo. Jo, jakbym miał mój speaker, ten co miałem tego speakera, ten głośny, najgłośniejszy, to tak bym dał w parówę, że koniec, no. Przysięgam. Tak. Tylko kubek mi się przydał.
Co ma broski? Co ma broski? Co ma broski? Ojej, ja żebym miał tylko te pieniądze, to jej przyjdą mi te pieniądze, jej jak się ubiorę, dewołaś dykana. Dojebię sobie tego Louisa Vuittona, te meszty całe dyklą, ojeja. Ta ciaciuny kryształy chyba Andreina. Ta tylko na pchenena. Bo te pchenen tylko też będziesz się chwalił, będziesz sprzedawał, będziesz robił biznes jakiś z tego. A oni to wsadzają? Przecież kała okularki całe są na kunę. Peczapka metalo całe są na kuno też. Torba Armani mani. Pał jaba do roślą, pasko pał jaba do roślą. Teraz zegareczek mi się robi, bum. Woo! I bemę. Bemę dopierdolę, ojeja, wypożyczę sobie tako, żeby wam pokazać. Patrzcie się tutaj, jak wbijam w niego. <laughs> No.
Mordzia, siema. Siema. Are you from Poland or no? Are you from Poland or no?
Poland.
Mordzia, siema.
Siema, z Polski jesteś?
No macie kurwa, ta, no jak.
Ja, mordeczko, jak zajebiście.
A skąd jesteś? A skąd jesteś?
Ja z kim jestem?
Skąd jesteś?
A, z Wrocławia. Wrocław, no. Jestem na ulicy, dziewczyna mnie zostawiła, na ulicy jestem.
Co tam mieszkasz? Ty, ja ci widziałem kurwa na TikToku, nie?
Mam na Instagramie.
No.
Co opowiadałem o tym o sobie.
Ta, widziałem, kurwa, ale schudłeś, kurwa, mordzia, schudłeś, no.
No to jestem, homeless jestem. Ile osób?
No, zajebiście, kurwa, słuchaj, ja
A widzisz, ile Polaków za mną jesteś.
no, zawsze, kurwa, stary, ja to widziałem, kurwa, z temu, kurwa, jakiś jest, nie?
Jest dużo Polaków, co mnie śledzi też. Nie chcę mi powiedzieć.
Ja jestem śledzę, mordzia, kurwa, śledzę, nie? Ci pokoju, kurwa, no,
Widzisz, jak tańczę, tak?
tak, a masz fajkę, czy nie?
No, mam papieros.
No, jakbym mógł prosić.
No, czemu?
No nie, widziałem, słuchaj, widziałem film.
Morda taka, żebym coś powiedział, żebym wiedział.
A grupa Gangstera? Grupa Gangstera? Mówię, ja pierdolę, tam kurwa.
Ja gadam, bo ja kręcę, teraz jest, kręcę się, lajki, to
Mówię, kurwa, Instagrama.
Nie oglądają, ludzie mnie oglądają. Wszystko mam za darmo. Tak?
Ja opowiadam.
Widziałem film, to było piękne, naprawdę, kurwa, stary szacun, kurwa, to było piękne. Naprawdę, respekt, słuchaj, ja nie jestem jakiś, kurwa, nie znam, kurwa.
Leci facet. Chciałem tutaj, o widzicie, o, tutaj jest Polaczek.
Siemandero.
Spotkałem Polaczka, który mi właśnie opowiada, że śledzi mnie też.
Śledzę, kurwa, ziomka, naprawdę, widziałem go, kurwa, filmiki.
I mam ekipę. Powiedz, że też, że mam ekipę dobrą.
Ekipa jest dobra, kurwa, ziomek, kurwa, Serduszko jest dobre, kurwa.
Właśnie.
Jak ktoś robi dobre, to zawsze dobro wraca. Słuchajcie, to jest, kurwa, ziomek, ja go widziałem, kurwa, słuchajcie, musimy się trzymać razem, kurwa, okej?
Tak, i trzeba mieć respekt.
No, respekt, naprawdę.
Trzeba mieć respekt.
stary,
Taki jaki ja mam respekt, to naprawdę.
No, stary, kurwa, ja cię nie znam, ale Dawaj, no.
Chcesz zapalniczkę?
Ja cię widziałem, kurwa, i nie, że cię, kurwa, znam, tak, tak, tak.
Na Instagramie żeś mnie widział, też są moje filmiki.
No.
Someone have a light, bro? Lighter?
Lighter here.
Yeah, tak.
Thank you so much, man. The club stole mine. It's all right.
Pa, jakie spodnie do kadru. Za ile? Za 300. Koleś mi dał ze sklepu za 300. Koleś mi dał, koleś powiedział, słyszę twój akcent, jaki masz akcent, taki stary dziadek, bogoć, taki że w sklepie pracuje tam gdzieś tam dzieci, różne TTT. Dał mi pasek, to ciuchy od niego sobie biorę.
Na imię masz?
Adam.
Adam, Adam, tak, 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 no.
Ja jestem, opowiadam na tym, jestem na Instagramie.
Fajnie, fajnie, to szanuję, kurwa, stary, działasz.
Widzicie, jak opowiada właśnie Polaczek, że jestem w internecie.
Słuchajcie, ja jestem, kurwa, byle kto, ale widziałem, kurwa, teraz Adama.
Nie byle kto.
No, ale nieważne, kurde. Widziałem Adama, on opowiadał o swoim życiu, to tamto. I widziałem, kurwa, głupi jeden filmik. I Adam szedł, kurde, na ulicy w Toronto i mówię, kurde, stary, ja cię znam. I to jest piękne, że naprawdę on opowiada i to leczy człowieka. Słuchajcie, Jak macie jakiś problem w życiu...
Widzicie? Czyli osoby chcą być takie właśnie jak ja też.
Tak, słuchajcie, jak macie jakiś problem w życiu, to mówcie o tym, naprawdę, bo ktoś zauważy i ktoś coś powie i musimy się wspierać, a nie, że jakaś, kurwa, fałszywa, fałszywa rzecz, to tam, to musimy się wspierać, bo jesteśmy, kurde, naprawdę, okej, jesteśmy Polakami i musimy się wspierać. Nieważne, czy ja jestem, kurde, ja ogólnie jestem z Warszawy. Pozdrawiam Ursynów.
Warszawianek.
Warszawa, moja siostra mieszka we Wrocławiu.
Dawajcie z nią
I ja idę teraz ulicą, nie? I widzę Adama, Adama, kurwa, w Toronto, nie? Nie znam go, ale, kurwa, z opowieści, nie? I to jest piękne. Słuchajcie, trzymajcie się razem.
Pozdrówka tam dla wszystkich, pozdrów tam też.
Pozdrawiam, pozdrawiam, pozdrawiam wszystkie moje siostry, mojego brata, kurwa, Damiana, kurwa, Klaudię, kurde, Patrycję, Kacperka mojego.
Sorry.
Ej, słuchajcie.
Pozdro wielkie.
Życie jest krótkie, trzymajcie się razem.
Pozdro wielkie i od Robsona też, wiecie jak tam.
I Robsona.
I oglądajcie moje filmy dalej. Dobra, ja kończę, zwijam gadkę, zwijam zabanę. Całuski wysyłam, całuski wysyłam do wszystkich. No i sercownie i kocham was bardzo.